Łatwo nie było, ale nikt nie obiecywał, że bieg ten pokonać będzie można spacerkiem. Za nami siódma edycja biegów z cyklu RUN FIT organizowanych przez Stowarzyszenie Fitnesska Tarnobrzeg. Drugi raz z rzędu rywalizacja odbyła się na południowym brzegu Jeziora Tarnobrzeskiego od strony osiedla Ocice.
Jest tu dużo takich naturalnych przeszkód, które my możemy wykorzystać, więc to nas bardzo cieszy. No i chyba tutaj zawodnikom się podoba, więc drugi rok tutaj jesteśmy.
Z roku na rok RUN FIT cieszy się coraz większą popularnością, o czym świadczy frekwencja. W ubiegłorocznej edycji udział wzięło łącznie 200 osób. W tym roku z przeszkodami sztucznymi i naturalnymi postanowiło zmierzyć się 300 śmiałków, od przedszkolaków przez młodzież i dorosłych. Najmłodsi pokonywali trasę liczącą około 2 km, dorośli musieli się zmierzyć z 5-kilometrowym dystansem.
Bieg super, bardzo fajnie się biegło. Wcześniej popadało, bodajże wczoraj i 2 dni temu, także dużo błota. Dzięki temu było o wiele lepiej, większa była zabawa. Każdy, kto przebiega metę, jest oczywiście w błocie uciapany. No podbiegi najgorzej, prawda? No w lesie jest duszno, pogoda nam dzisiaj sprzyja. Zabawa naprawdę świetna, także polecam i zapraszam wszystkich.
Myślę, że tacy zawodnicy jak ja raczej nie biegną, żeby cokolwiek wygrać. To o to grają ci, którzy tak naprawdę no, biorą udział w takich zawodach i trenują regularnie. Biegnie się po to w sumie, żeby ukończyć ten bieg i satysfakcja jest duża. Mam na rok spokój, już nie muszę trenować.
Biegnę już po raz trzeci całą rodziną, jest nas piątka, trójka dzieci, mąż i ja. Także super, błotko, regeneracja, spa za darmo. Tak, bardzo trudny bieg, także że dobiegłam i żyję cała w jednym kawałku, także super.
Córka brała udział 2 lata temu, wtedy była w czwartej klasie. Teraz biegła tak samo, stwierdziła, że się zapisze jeszcze raz. No i stwierdziłem, że czemu nie. Kondycyjnie trzeba być dobrze przygotowanym ze względu na różnorodność trasy, dużo pod górę. No i męczące po błocie, po takim terenie biegi. Ja raczej biegam po takich płaskich trasach i to jest moje pierwsze doświadczenie w takich trasach w terenie.
Jesteśmy chyba w sumie takim tutaj jedynym organizatorem takiego biegu właśnie przeszkodowego, z takimi przeszkodami, ponieważ jest to trudne do zorganizowania. Wiele osób trzeba zaangażować do takiego przedsięwzięcia, wielu wolontariuszy, którzy muszą przyjść, rozłożyć przeszkody, przy każdej przeszkodzie być, pilnować dzieci, więc naprawdę bardzo dużo przedsięwzięcia, dlatego jest takich biegów mało organizowanych, ale cieszy nas to bardzo, dlatego mamy tak dużą popularność wśród tych naszych uczestników.